Sześć mówię.
Witajcie w piątek, mamy już fajrant. Na co dzień robimy różne technologie, poczynając od ogrzewania ściennego, podłogowego, na geotermii kończąc. Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać najlepsze zastosowanie energii geotermalnej. Zresztą sami ocencie. Dawaj, wujek. Na linkę. Około 8 stopni. Weź jeszcze dwa. Proszę bardzo, opuszczamy na dół. Tak robią to zawodowcy. Dla wszystkich ciężko pracujących miłego weekendu. I do zobaczenia na budowie.
It's the motherfucking D-O-Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.